Drodzy i czcigodni bracia w kapłaństwie, drogi księże proboszczu, drogi księże Macieju, drodzy siostry i bracia, uczestnicy dzisiejszej, trzeciej już niedzieli Adwentu, niedzieli, która zwie się tradycyjnie niedzielą Gaudete. Cieszcie się, radujcie się. I nie bez powodu ten tytuł, dlatego że jak słyszeliśmy w dzisiejszych czytaniach, wezwanie do radości pojawiało się bardzo często. Najpierw we fragmencie księgi proroka Sofoniasza, a następnie z fragmentu listu świętego Pawła do Filipian. Między tymi listami jest dystans kilku wieków, bo Sofoniasz żył odpowiednio wcześnie przed przyjściem Chrystusa na świat. Natomiast Paweł Apostoł działał w latach 30., 40. i 50. do 67 po narodzeniu Chrystusa. Jeden Sofoniasz i drugi święty Paweł wzywali czytelników swoich pism do radości. Jednakże jest pewien odcień różnicy w tym wezwaniu, by się cieszyć. Sofoniasz bowiem mówi o radości, która już jest właśnie dlatego, że przyjdzie Pan, że przyjdzie Mesjasz. To będą czasy pełne pokoju i błogosławieństwa dla Jerozolimy i dla znajdującej się pośród niej góry Syjon. Zapowiedź tego, co będzie, co będzie czasem szczęśliwym, już ma budzić radość w sercach stroskanych, często też zagubionych synów Izraela. Natomiast święty Paweł Apostoł, wzywając czytelników swego listu do radości, daje podstawowy fundament tej radości. Jest nią sam Jezus Chrystus. To już nie jest tylko radość z tego, co się stanie. To jest radość z tego, co się już stało i co sprawia, że chrześcijanie, niezależnie od swoich sytuacji, w jakich się znajdują, przede wszystkim powinni trwać w radości. To właśnie w tym liście święty Paweł najpierw opisuje niezwykłe poświęcenie się jednorodzonego Syna Bożego dla nas i dla naszego zbawienia. Opisuje to poświęcenie, posługując się słowem kenoza, wyniszczenie się, ogołocenie. I wskazuje na dwa stopnie tego ogołocenia jednorodzonego Syna Bożego, który najpierw zdecydował się niejako porzucić swoje bóstwo, by stać się człowiekiem, by być do nas podobnym we wszystkim, oprócz grzechu. A drugi stopień jego ogołocenia i wyniszczenia, jego kenozy, to wtedy, kiedy dobrowolnie dla nas i dla naszego zbawienia przyjął przerażającą, gdy chodzi o hańbę i okrucieństwo, śmierć na krzyżu. Umierał jak ostatni niewolnik ówczesnego Imperium Rzymskiego. Wyniszczył się aż do końca. Wyniszczył się aż do końca, bo umiłował nas aż do końca, jak napisze święty Jan Apostoł. Do końca nas umiłował. I w tym poświęceniu się całkowitym, w tym niejako spalaniu się dla nas, w tym, że stał się dla nas całopalną ofiarą, Paweł upatruje podstawę do tego, żeby po pierwsze mieć w sobie pokój serca, a dalej by się radować, bo Pan jest blisko. Blisko przez swoją miłość, blisko przez łaskę pokoju, którą nas chce nieustannie obdarzać. Pan jest blisko, Także wtedy, kiedy modlimy się do Boga, kiedy zanosimy do Niego nasze błagania i dziękczynienia. I pisze to Paweł, sam będąc w bardzo trudnej sytuacji. Znajduje się w więzieniu, tylko dlatego, że głosił Ewangelię. I nie jest pewien, czym się to więzienie dla niego zakończy. Czy go z niego wypuszczą, czy będzie to już jego początek jego drogi do śmierci. Niezależnie od tego trudnego dla siebie doświadczenia, wzywa do radości, bo Chrystus jest z nami. Bo my wiemy, że jeśli razem z Nim w sakramencie Chrztu Świętego umarliśmy dla grzechu, to trwając dalej razem z Nim, razem z Nim też zmartwychwstaniemy do nowego życia. I to jest właśnie istota chrześcijańskiej radości i to jest moc także chrześcijańskiej nadziei. Zmartwychwstaniemy z Chrystusem dla szczęśliwości wiecznej. Przeżywamy, moi drodzy, te prawdy, będąc już pośrodku kolejnego w naszym życiu Adwentu, przygotowywania się na to, aby spotkać się z przychodzącym do nas Chrystusem. I zdajemy sobie sprawę, że te wołania do radości, najpierw Sofoniasza, a już szczególnie świętego Pawła Apostoła, są przeniknięte głębokim ich doświadczeniem, co znaczy radować się w Bogu. Bo wiemy także doskonale z naszego codziennego życia, kiedy możemy zaklinać się niejako, by się uśmiechnąć, by być radosnym, by było nam dobrze. Możemy zaklinać i wzywać się po 100 razy. I nigdy do końca nie będzie w nas autentycznego Chrystusowego pokoju, ani też pełni radości, jeżeli będzie nas coś od Boga oddzielało. Coś, czyli grzech, czyli mniej lub bardziej świadomy czyn, którym moglibyśmy obrazić Boga i wyrządzić krzywdę drugiemu człowiekowi. Radosne, prawdziwie radosne święta Bożego Narodzenia, do których chcemy się przygotować w tym czasie Adwentu, to nie będą święta radości wynikającej z tego, że w domu będzie choinka, a na stole karp i słodkie ciasto i prezenty. To, co widzimy w reklamach telewizyjnych, co słyszymy w reklamach radiowych, co niejako wciska się do nas jako zachłanna reklama, by coś kupić, by coś lepszego zjeść, by się jeszcze piękniej ubrać. Nie da nam, nie jest w stanie dać nam prawdziwego pokoju i radości. Te tylko może dać nam sam Pan Jezus, do którego jako miłosiernego Pana musimy się zbliżyć w sakramencie pokuty i pojednania. To On, który nieustannie gotowy jest nam przebaczyć i okazać swoje miłosierdzie. To On jedynie może nas obdarzyć łaską prawdziwego pokoju, takiego, który będzie promieniował z naszych oczu, naszych twarzy, który będzie się udzielał także innym, który będzie prawdziwym znakiem tego, że rzeczywiście spełniają się słowa proroka Sofoniasza i będziemy mogli powiedzieć: Król Izraela jest pośród nas, jest pośród mnie i że nie trzeba będzie już bać się żadnego zła, bo jeśli Bóg z nami, i tutaj cytuję słynne powiedzenie świętego Pawła z jego listu do Rzymian, to któż przeciwko nam?
Jaka trudność, jakie nieszczęście, jaki niepokój potrafi nas od Boga oddzielić, skoro On tyle zrobił dla nas, dla naszego zbawienia i tyle chce jeszcze uczynić, abyśmy nieustannie mogli cieszyć się radością Bożych dzieci. I stąd, moi drodzy, to wezwanie trzeciej niedzieli Adwentu do radości, do pokoju, to wezwanie znaczy: nawróć się. Przyjdź do Chrystusa, który na ciebie czeka. Otwórz serce na Jego błogosławieństwo. Zapragnij poczuć się jak dziecko, pełne poczucia bezpieczeństwa, bo najbliżsi są razem z Nim. A w naszym przypadku, bo Bóg jest z nami. I stąd niech te wezwania do radości, do radości, która ma zawsze w nas trwać, wezwania, które kierują do nas najpierw Sofoniasz, a potem święty Paweł, staną się, moi drodzy, pewnym wezwaniem do tego, aby jak najbardziej owocnie przeżyć te niecałe jeszcze 2 tygodnie do Wigilii i do świąt Bożego Narodzenia. Niech te dni świąteczne będą dla nas dniami naprawdę Bożego pokoju i Bożej radości. Amen.